Za górami, za lasami. Chociaż nie, to nie jest bajka. To tegoroczna rzeczywistość. I choć będą w niej elfy, to bohaterowie tej historii są tacy jak ty. Pani Renata, sprawdzając kartkówki, nagle podnosi głowę i pyta: a co ze świętami? Wtóruje jej pan od plastyki. Co ze spotkaniem dzieci z Mikołajem? Czyżby miało tego wszystkiego nie być? Z troską w głosie pyta pani Ula. Nagle pełną smutku ciszę przerywa wesoły głos. Nie martwcie się, nie zostawimy was z tym samych. Kto to powiedział? Pyta pan Marek. To ja, krzyczy elf. Przybywam do was z zaproszeniem do wielkiej fabryki elfów. Dzięki niej dzieci spotkają się z nami i Mikołajem online. Będzie bezpiecznie, wesoło i świątecznie. Pakujemy już prezenty dla dzieci, a dla was przygotowujemy aż 5 scenariuszy zajęć w klimacie świąt. Idąc na lekcję WF-u, pan Marek myśli. Wielka fabryka elfów online. Znowu jakaś gra i ciągłe ślęczenie przed monitorem. Ależ nie, krzyczy wyprzedzając go elf. Nam też zależy na aktywności dzieci. Mimo że my będziemy na monitorze, w klasie będą tańce, gry, zagadki i mnóstwo okazji do ruchu, współpracy i uśmiechu. Przygotowaliśmy dla was niesamowity, interaktywny spektakl. Pani Beatka, sprzątając klocki, rozmyśla z niepokojem. Fajna ta wielka fabryka elfów, ale dzieci przecież tęsknią za prawdziwym Mikołajem. Mikołaj też tęskni, wykrzykuje elf. I choć będzie na ekranie i nie weźmie dzieci na kolana, to z każdym porozmawia indywidualnie. Może nawet twoimi rękami wręczyć maluchowi wymarzony prezent. W szkole huczy o wielkiej fabryce elfów. Pani dyrektor, choć przede wszystkim zależy jej na radości dzieci, musi spojrzeć na temat realnie. Skąd weźmiemy tyle komputerów? Bez obawy. Wystarczy jedna sala i jeden komputer. Do niego kamerka i rzutnik lub telewizor, żeby Mikołaj i dzieci dobrze się widzieli. Głośnik i mikrofon, żeby wszyscy się słyszeli. No i połączenie z internetem. To wszystko. A co jeśli zamkną placówki? Pyta pani dyrektor. To kolejna zaleta wielkiej fabryki elfów online. Zapewnimy wszystkie atrakcje nawet wtedy, kiedy dzieci będą musiały zostać w domach. Jak mogę zarezerwować spotkanie z Mikołajem i elfami? To proste. Wystarczy wejść na stronę www.online.wielkafabrykaelfow.pl, wybrać termin i gotowe.